Tylko pamiętaj, że to British.
Bez lipki.
A ja właśnie teraz będę korzystać.
Dobra, jadę środkiem.
A ja właśnie teraz będę korzystać z usług transportu multimodalnego.
Myślałem, że powiesz z usług kolei dolnośląskich, nie?
To 21 stycznia będzie korzystał.
Powiedziałeś to!
Pa, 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 pa! O! Ja robię Nefstore, robimy tak.
To zaproś nas. <laughs>
Jakie chcecie difficulty?
Medium.
What?
Macie do 10. Create. Ale muzyka.
Rosyjski tu jest, bliad pasiona chuj.
Masz się za karę poddać, bo liga jest pobugowana.
O, mogę sobie ulepszyć buty. Hell yeah.
Oh yeah!
<laughs>
Jeszcze ten, wiesz. Widzisz, nie kradną, boją się mnie.
Po prostu gruby na kasie siedzi.
Kurwa, płać!
To 7 potrzebujemy, dobra.
Też kurwa płać!
Potrzebujemy 7 półek.
Dziadek, płać!
<laughs> Nie bij dziaduszka.
Płać!
To siedzie. Nie wiem, że to...
Ja pier...
Bierz w nią!
Tu, tamtą? Dobra, fin.
Kurwa, żeś trafił, ja pierdolę. No czemu to na Mirka? To moje jedyne przyjaciel.
No przecież tu stoi.
O, Mirek.
<laughs> Czyli ciebie też prawa natury nie nienawidzą.
No, jednak tak.
Witam w klubie. Witam w klubie furasów.
Nóż mnie rucha! Nie, nie zgadzałam się kurwa na leśne porno!
<laughs> Co za rel.
No, takie lusterko bezkolizyjne. Boing, boing. Takie wolę, bo no.
O kurwa, zagazował sam siebie w tym aucie. Czy ty się kurwa dusisz, czy co? Zadymasz?
Igor Mnich. Igor Mech. No kurwa.
Igor, make me.
No weź mnie, kurwa, bijesz tą żabę jebaną! Co za zjeb jebany, z kim ja kurwa gram? Ej, nie bądź tak głośno, bo dziecko obudzisz. Ja!
Suko.
No przestań.
Bij jak masz ikonkę, co nie?
Bij jak będzie czarny. Suko. Czarny! Czarny!